Siemanderze, ale ja jestem xNif, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w... No, ja sobie tutaj polatam i zaraz wam pokażę, o co chodzi tutaj w ogóle. No, jak już widzicie, jesteśmy na Hypixelu i z boku jest na Scoreboardzie, że jesteśmy na Skyclash. Dobra, to jest nowa minigierka na Hypixelu i możliwe, że już nie nagrywałem, ale jestem lamą i nie pamiętam, ale prawdopodobnie wam nie tłumaczyłem, o co chodzi. Więc tak, to jest takie Skywarsy, tylko że właśnie tutaj z kitami. I można wybrać trzy kity. Archera, znaczy na początku mamy Archer, Guardian i Swordsman. Dzisiaj będziemy grać Swordsmanem i można tutaj zmieniać właśnie karty. Widzicie, to się tak zmienia super, nie? To jest taka, no, to są ten, jak sobie, jak wejdziecie od razu, to na razie się pokazują tylko takie tabliczki. Znaczy ten, ramki na przedmioty, a potem coś tu się pojawia i nie wiem, po kolei, więc jest bardzo spoko. Ja sobie wybrałem tak, Hit and Run, czyli dostajemy, jeśli zabijemy, to dostajemy szybkość na 3 sekundy bodajże. Regenerację, no to dostajemy regenerację, o Jezus, tak, 6 sekund na 6 sekund, kiedy dostaniemy killa. I tutaj dostajemy Strength'a też, jak dostaniemy killa, tylko że na 8 sekund. Strength'a, czyli siłę, czyli po prostu zadajemy więcej obrażeń. Reszty nie będę wam pokazywał moich klas, na razie dzisiaj będziemy grać Swordsmanem. I dobra, zacząłem w lobby właśnie, żeby pokazać wam to, więc dodali mega, ale to sobie kiedy indziej zobaczymy. Ja sobie pójdę na solo, no tak wiecie. Znaczy tutaj w ogóle nie można zabierać skrzynek, bo każda jest przypisana do ciebie. Znaczy twoja jest przypisana, po prostu nikt nie może, znaczy ta startowa jest przypisana do ciebie i nikt nie może jej otworzyć. Ale jeżeli są solo, to może. To jednak mogą, ale no to wiadomo. Muszą się dostać najpierw. Dobra, tutaj szybko ogarnięty. A to nie mamy nic większego, lepszego. Teraz po prostu się pomieszały te obrażenia na 1.9. Ja nie wiem, co jest. Ile, co ma tego damage. O, właśnie. To mi się przyda. To mi się przyda i łuk też. Oczywiście łuk dostajemy jak... O, i spawn szkielet. I właśnie to jest tutaj też fajne, że można po prostu sobie spawnić mobki. Dobra, mi ten... Dobra, jeszcze... O kurde. Dobra, jeszcze sobie... O kurde. Ja nie mogę, kto to tak bije? To jest siły. Get out. To strzela ktoś? Nie, to bym bił.
Dobra, nie, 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 zostaw mnie, gościu. Ja mam słaby secik. Dobra, tam do tego sobie pójdziemy. Kurde. No co? No cheater! Jezus Maria, no serio. No przecież ja miałem... Tak, jeszcze 10 HP, no na pewno, tak, po bitwie, super. Jezu, jakie tu cheatery grają. Admini se siedzą i piją herbatkę, zarąbiście. Polecam. Dlaczego Skyclash nie jest pilnowane? Why? Jak to mam speed 4? Wcale nie mam speed 4. Aha, dobra. No hej. O, będziemy widzieć innych spektatorów. Spektatorów. Ach. Dobra, wiecie co? To jest jednak, tutaj trzeba, kurde, wyrobić sobie klasy i tak dalej, ale my pogramy sobie jeszcze trochę. Nie wiecie co, tutaj nic ten. Nie będę robił cięcia, bo mi się nie chce, jak zwykle. Ja tutaj taki fajny jestem, że nie będę robił cięcia. Co?
Say what?
Skraszował mi się. Dobra, już, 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 już idziemy na solo. No nie wywal mnie teraz. No, jest solo. A mamy swordsmana. I lecimy. Po skrzynię. Kurda, teraz nie założyłem. Okej, tu już lepsza. Tu już lepszy drop. Tutaj klata, klata, klata. Tu, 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 tu. I git, lecimy. Może wcześniej był lepszy drop, ale nie będę marudził. O nie, to jest ten autoskok. To dlaczego? Dlatego spadłem w poprzedniej <laughs> rundzie, bo auto jump jest mam włączonego. Dobra, dawaj, chodź, chodź, chodź. No, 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 no co, no co? No. Okej. Jeszcze ma lepszy miecz. Super. Po prostu trzeba mieć farta w tych skrzyniach i tyle. No i jeszcze w parkurze. Dzień dobry panu.
Kurde, nie! Nie, jak? Za mną był się, kurde. Aj! Cholera. Ten niewidzialność się wziął i kurna zbroi nie założył. Znaczy założył właśnie i to jest... Ja cię nie mogę. To jest takie niemożliwe. Znaczy możliwe, kurna. Niefajne. Ne. Tepać mnie do kogoś. Właśnie, tego akceleratora ja chcę zobaczyć, jak on sobie poradzi. No, tak. Na pewno... To są jego? Ty kupo. No nie wierzę. A co to jest w ogóle? What? Zombie? Spider Jokeja zrespię, what? Dziwne. Kurna. Nie wiecie, co będziemy sobie tak trenować dzisiaj. Aż po prostu coś ugramy. Nie, ja muszę się ukrywać. To jest... Muszę po prostu ogarnąć ten... Jak to się gra. <clears throat> Bo ja ogólnie sobie nie ogarniam nowe gry. O, dobra, jest lepszy sobie lód. Flet. Flet. No. Sup. Flet. O nie. O, dobra. Jeszcze jedna była, pamiętam. Gdzieś, nie? Nie. Dobra. Nie zauważył. Fuck. Jest, dobra, nie zauważył mnie jakimś cudem. Kurde, bo mnie ladży. Ty Lauro! No kurna, mini, przestańcie pić herbatkę jakoś. Cholera. Nie wiecie co, my chyba powinniśmy wziąć inną kartę. Bo tutaj killa naprawdę trudno zarobić. No to jajkami mnie rzucaj. No super, świetny pomysł. Szybko to sobie weźmiemy. Już mam hełmik, dobry, ale tam była siekiera, dobra. Nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie szczelaj do mnie, jest przed głową i przed... A, nie trafił mnie. O kurde. Nie, nie, idź sobie. Won. Kurde, wszyscy do mnie, wszyscy mają na mnie fokusa chyba. Dobra, my sobie będziemy tu biegać. I fajne jest to, że spadłem dobrze. Okej. O ty!
Żelazny miecz, jest! Ale mamy TNT i to. Nie. Nie, nie. Won, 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 won ode mnie. Kurde. Co, jak, jak, jak? Niemożliwe. No. Jak? Bo on się tepa, TP. Ja kurde, no weźcie, no nie wierzę. A, nie no weź, ale dlaczego oni tu są tak dobrzy? Nie ogarniam tego. Dobra, jeszcze raz. Ja jestem taki wkurzony na nich. Normalnie bym wrąbał. I to w prawdziwym życiu. W ogóle tutaj nie ma tego, w solo nie ma poczekalni tej. To jest fajne. Znaczy w sumie to tak zawsze jest, nieważne. Nie było tematu. Kurna, szybciej, otwieraj tą skrzynię głupią. Czemu mi ladży? Ja nie mogę. Tutaj. 5, dobra, to nie ma znaczenia. O kurde, to są dobrzy ludzie. Ja się obmuruję. Chociaż to nie jest dobry pomysł. No tutaj akurat się muszę skampić na razie. Okej, o kurde, no nieźle. Zabił z łuku. Co? Gast? What the... Nie no, spoko, ale kurde... Kto coś takiego znalazł w skrzynce? Dobra, oni sobie tu u nich się biją. Nie, nie skoczę na niego, co on ma diaksowy miecz w życiu. Musimy zmienić na to absorpcję. Zamiast regeneracji. Ja po prostu muszę zrobić killa. Dobra. Jolo. Nie, nie. Nie, kurde, jaki ja głupi jest.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Jestem duży. Dawaj, jeszcze raz. Już nie wiem, czemu wychodzę na ten, jak tam można kliknąć. Ech. Ja muszę to potrenować. Ani jednego killa jeszcze nie zarobię. To jest nienormalne. No, że tak powiem, lód nie jest najlepszy. Kurde, przecież tam jest wejście, no ja nie mogę. O, jeszcze tutaj w ogóle to spierniczyło. Ej, nie buguj się, kurde. No. What? Jezu. To jest wkurzające. Dobra, lecimy. Kto to? Dobra, nikt. 5, 3. Cute P. Serio, ale ochrona 4, więc sobie wezmę. Okej. I to też mi potrzebne jest. I w ogóle tu jest tarcza, no super. Tak, super. Okej. Okay. Lepiej tam nie idę. Zobaczył mnie? Nie. Dobra. O, dobra, jest. Dobrze, bardzo. A, nie, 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 bo one mają lepsze. Ochrona 4, to jest... Nie. Nie, kurde! Oj, nie! Nie umiem w to grać. A. No i jeszcze do lobby poszedłem. Super. No please, weźcie. Ja sobie powinienem po prostu potrenować przed odcinkiem i się powydzierać. Nie na odcinku będę lamił. Zarąbisty. Zarąbisty lód. Jeszcze mi włosy na oczy. Tu coś jest? Nie, w ogóle są zawsze tylko jedne skrzynki. Da się jakoś tu wejść?
Aha. No spoko. Muszę się skupić po prostu. I tyle. Nie, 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 idź do mnie. Sorry, że nic nie mówię, ale muszę się skupić, żeby oni mnie nie zobaczyli. I pójdziemy sobie po lód. Tak to nie może być, że ja nic nie mam jak zwykle. Okej, już lepiej. Bo jest szkielet, mamy szkieleta. Nie może nie tato, tylko tato. Śnieżki się przydają. To już prawie spadł. Aż sam się ruszam, żeby po prostu tam <laughs> dolecieć jakby. Potrzebuję tego VR-a naprawdę. W sensie HTC Vive na przykład, nie wiem. Jak ogarniemy te donaty, to będzie na mikro, potem jeszcze na kamerę i właśnie na HTC Vive'a. O, chesty. What? Zaklęty ogień jeszcze. Nie, no to jest pikne. I jeszcze szybkość. Znaczy potka szybkości i szybkości 2. Wow. Zarobiste chesty. Dobra, ale jeszcze sobie pospieram inne chesty. Tutaj też jest spoczko. Dobra, żeby mnie tutaj ktoś nie dopadł. Okej. Okay. Mamy Ender Perłę, to się przyda na pewno. Tyle. Aha, jeszcze natychmiastowego leczenia. To sobie teraz. Tylko jeszcze kurde armora muszę jakiegoś normalnego. Zbrojkę. Sobie pyknąć.
No, jeden mi został. O, ty w mordę, diaksowy hełm i szkielet. Nie, gast? What? Spawn gasta ma. O, ty w mordę. No zaraz nie będę miał miejsca w EQ. A cały czas butów nie mam. Serio, mam już spawn gasta, a butów nie mam. Pójdę boso, <laughs> pójdę boso. Chyba tak się stanie właśnie. Zaraz się kończy, tak? Czy no, a nie, to jest ref. To jeszcze można dużo czasu. Ja nie wiedziałem, że tutaj trzeba. To po prostu inni próbują szybko, a tutaj trzeba, kurde, tutaj ten się uspokoić i poczekać, aż się coś zacznie dziać. I właśnie, na przykład się chesty zrefilują. Dobra, kolejna enderperła, bardzo dziękuję. Idziemy tam. Jeszcze? What? Dobra, nie od... O, buty nareszcie, dobra. Nie! Nie! Taki zarąbisty lód, aż mi się płakać chce, cholera. Czy serio miałem tylko z nim? Dobra, więc ziomeczki, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli chcecie widzieć więcej Skyclasha, zostawcie... O, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jeszcze sobie zobaczymy tutaj. A, dobra, to nie. Jeżeli chcecie więcej Skyclasha, to zostawcie łapkę w górę. Ja sobie tutaj potrenuję jeszcze bardzo, bardzo długo, bo kurde, nie wiem. No, więc do zobaczenia w następnym... Aha, jeszcze możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się odcinek podobał. I zostawić suba, żeby być na bieżąco z moimi filmami, czyli po prostu otrzymujecie powiadomienia, że mój filmik się pojawi. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano!